Cześć, witajcie moi drodzy. Właśnie dziś zrobimy sobie inny film niż zazwyczaj. A to dlatego, że zaraz Wam pokażę właśnie dlaczego. Tylko znajdę jedną rzecz, o już mam, którą chciałem znaleźć i Wam pokazać. Teraz opakowanie od tej rzeczy, ok? I dziś zrobimy sobie film na temat, uwaga, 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 The Ordinary, czyli akurat w tym przypadku zrobimy sobie film na temat czego? Kwasów z The Ordinary, ponieważ doskonale wiem, że dużo osób używa tych kwasów, ale wiem, że są też osoby, które tych kwasów nie używają, przez co chcę Was zachęcić, jeżeli mi się uda, do używania właśnie tych kwasów z The Ordinary. O, tak Wam pokażę, ponieważ uważam, że no właśnie, a co uważam, to się już dowiecie później. Tymczasem zapraszam Was do oglądania filmu. Pewnie zastanawiacie się, gdzie teraz jesteśmy. Nie, nie jesteśmy w Tatrach, tylko w mojej toalecie. I właśnie dziś zademonstruję Wam ten oto produkt The Ordinary. I może zacznijmy od ogólnego wyglądu tego produktu. Wygląda on następująco, co zresztą tutaj widzicie. Czyli proste, minimalistyczne opakowanie z, uwaga, z czym? Tutaj widzicie, proszę bardzo, z pipetą. I kwas jest koloru czerwonego. Ma taką konsystencję półpłynną, czyli dość dobrą do nakładania. No i czy on jakoś pachnie w ogóle? I ma taki delikatny, kwaskowaty, może tak to nazwijmy, zapach. Jeżeli chodzi o opakowanie, bo to jest mniej ważne, dlatego pierwszy był produkt, no to wygląda następująco. Czyli też proste, zwykłe kartonowe opakowanie z napisami i nic poza tym tak naprawdę. Cena tego kwasu w jednej z perfumerii kosztuje 35 zł, więc to nie jest dużo, a to jest już moje drugie albo trzecie opakowanie kwasów, starcza na około 2 miesiące, coś takiego. Średnio raz w tygodniu, no to jest 8-10 użyć, więc to jest dość sporo, bo wychodzi średnio jakieś 3,50 za tak naprawdę jeden zabieg. Dlaczego postanowiłem, że podzielę się z Wami informacją na temat tego kwasu? Ponieważ uważam, że cena, jaka jest, jest bardzo niska w porównaniu do efektów i jakości tych kwasów, które oczywiście one dają. Są to kwasy AHA i BHA. Jest tu 30% stężenie kwasów AHA, a BHA jest tu stężenie 2%. Co to oznacza? Że tak naprawdę jest to dość wysokie stężenie tych kwasów, ale przez to, że producent podaje, że pH jest tutaj 3,6, czyli jest wyższe, bo przeważnie w przypadku kwasów to pH jest 1,2, to nie powoduje aż takich podrażnień i możemy je sami stosować w domu.
Więc nie potrzeba nam do tego pomocy kosmetyczki albo pomocy kosmetologa, co jest bardzo ważne. Tylko możemy sobie wykonać takie kwasy w domu sami. Jak to robimy? Najpierw oczyszczamy skórę, dokładnie ją myjemy, później na wysuszoną i to jest ważne, ponieważ ten kwas reaguje z wodą i może nas piec za bardzo. I pamiętajmy, żeby na wysuszoną skórę nakładać ten kwas. Nie może być skóra mokra, więc najlepiej umyć na około 5 minut, po prostu zostawić tę skórę już wytartą i nakładać kwas. Ja to robię za pomocą pędzelka, to jest akurat jakiś pędzelek tani do makijażu zwykły, no bo używam tylko na siebie, więc tak naprawdę moczę w tym i nakładam sobie, zaczynając tutaj stopniowo od czoła i coraz bardziej w dół, tak? Więc tego kwasu trzeba kilka razy tutaj zmoczyć ten pędzelek. Potem na nos w ten sposób tutaj dobrze, dokładnie, pod oczami dotąd, to jest bardzo ważne, żeby ta skóra, która jest tutaj, ja się tu patrzę, bo mam lustro, nie widzę po prostu co robię, więc ta skóra, która jest tutaj pod okiem, nie może być zakwasowana, bo ona jest bardzo delikatna. No i tutaj normalnie sobie jedziemy, możemy sobie dać na szyję tak naprawdę te kwasy i trzymamy do 10 minut, jednak za pierwszym użyciem polecam trzymać około minut 5 do 7. Ma kolor czerwony, przez co podczas spłukiwania, ponieważ po tych 7 minutach spłukujemy kwas i podczas spłukiwania możemy zobaczyć, gdzie nie domyliśmy się. Powiedzmy na przykład, jeżeli tu mamy kwas, bo tu często ja też nie domywam tego kwasu, no to dzięki temu, że to ma kolor czerwony, domywamy ten kwas dokładnie i nie ma żadnej wątpliwości, że on nam zostanie. I po zastosowaniu takiego kwasu nie dajemy na skórę nic, żadnego kremu nawilżającego. To jest ważne. A dlaczego? I najlepiej robić to wieczorem, bo skóra ma coś takiego jak samoregeneracja i ona w nocy nam się troszkę zregeneruje po tym kwasie i będzie po prostu lepszy efekt później. Następnie, jeżeli już zastosujemy kwas, rano się budzimy, myjemy twarz i nakładamy krem nawilżający i o nawilżenie należy dbać, ponieważ możemy zauważyć, zwłaszcza tutaj w okolicy nosa, pod oczami, że ta skóra zaczyna nam się delikatnie łuszczyć gdzieś tak po dwóch, trzech dniach, więc należy używać kremu nawilżającego, żeby nie było widać tych suchych skórek. I dlaczego polecam Wam ten kwas? Może już przejdźmy do tego. Przede wszystkim ten kwas reguluje wydzielanie sebum odrobinę, ponieważ zamyka delikatnie nasze naczynia, może źle to powiedziałem, może nie naczynia, tylko po prostu zamyka nasze pory, tak samo je oczyszcza, bo jeżeli mamy zaskórniki, tak, takie czarne, brzydkie, to tak samo ten kwas oczywiście pomaga na te zaskórniki. I co Wam chcę jeszcze powiedzieć, że jest rewelacyjny w przypadku, kiedy mamy przebarwienia.
Nakładamy równomiernie i zauważcie, że ja te przebarwienia, nie wiem czy może tutaj widać, ale mam mniejsze niż miałem do tej pory. One są często po słońcu i tak dalej. I pamiętajmy, żeby tych kwasów używać raczej w okresie jesienno-zimowo-wczesnowiosennym, ponieważ nie możemy dawać naszej skóry na ekspozycję słoneczną po używaniu tych kwasów, ponieważ to są kwasy i może nam tak samo wystąpić przebarwienie. No chyba że używamy kremów na przykład z filtrem 50, nie ma żadnego problemu, możemy robić kwasy przez cały rok, jednak ja polecam robić te kwasy podczas właśnie jesień, zima, kiedy jest brzydka pogoda, kiedy tak nie wychodzimy często tak samo. No i on jest naprawdę bardzo dobry. Wyrównuje koloryt skóry, pomaga właśnie w przebarwieniach, reguluje wydzielanie sebum, ładnie nam tę skórę oczyszcza, ponieważ nie używamy peelingów mechanicznych, tylko chemicznych, przez co efekt jest również bardzo dobry. Ponieważ nie działamy na skórę siłą tarcia, tylko po prostu skóra za pomocą kwasów sama nam się złuszcza. Więc to jest delikatniejsze niż peeling typu scrub. Co jeszcze? Przede wszystkim skóra jest bardziej rozświetlona przez to, że ten martwy naskórek nam się złuszcza, poprawia się jej ogólny stan. Ja na przykład widzę po sobie, bo miałem dużo przebarwień i tak dalej, a teraz jest ich znacznie mniej i lepiej to wszystko wygląda. Tak samo wydzielanie tutaj sebum, już mi się tak skóra nie przetłuszcza, o dziwo. I co na przykład jeszcze? Ważna rzecz. Po zastosowaniu kwasów mogą nam wychodzić pryszcze, tak to brzydko powiem, czyli po prostu zmiany na skórze, ponieważ skóra oczyszcza się, tak? Czyli schodzi ta warstwa tutaj zewnętrzna delikatnie i oczyszcza nam się pod spodem, więc na początku stosowania kwasów mogą nam wychodzić niedoskonałości, natomiast później jest to już bardziej, powiem tak, może umiarkowane, ponieważ tak to określę, bo zawsze coś tam wychodzi po zastosowaniu tych kwasów, ale to jest dobry znak. Oczywiście nie musi Wam wyjść, ale może. Jeszcze raz pokażę kwas, żeby Wam go wypromować, ponieważ jest on naprawdę świetny. Niestety ma też również minus. Zastanawiacie się jaki? Jeden minus. Dostępność. Ponieważ jest on niedostępny prawie w żadnej perfumerii. Sprzedaje się w ciągu 3 dni, ponieważ przyszedł do perfumerii w poniedziałek, a w czwartek już go nie było. W czwartek tak naprawdę do godziny 12. Więc naprawdę on jest tak dobry, że ludzie go kupują. Ja kupiłem sobie, zaraz Wam tutaj pokażę. Tylko gdzie ja to mam? O!
Tu jest drugie opakowanie. Kupiłem sobie od razu dwa, ponieważ wiem, że on bardzo szybko schodzi, a wolę mieć na zapas. I również też Wam polecam taką metodę. Ja już kwasy chowam. Dziękuję, mam nadzieję, że skorzystacie z kwasów, jeżeli macie problemy z cerą lub chcecie po prostu ją oczyszczać w sposób mniej inwazyjny. No a Was zapraszam do oglądania moich poprzednich filmów, ponieważ przeważnie są teraz o gotowaniu, ale postanowiłem, że rozwinę kanał o dodatkowe tematy. Do zobaczenia.